Jestem w miejscu, gdzie znajdowała się stacja wzmacniakowa telefonii dalekosiężnej w Rzeczce Schweindnitz 2. Tam, za tamtymi krzakami mamy kompleks Rzeczka, wejścia turystyczne do obiektu. Natomiast tutaj znajdowała się właśnie owa stacja wzmacniakowa. Jest to teren zamknięty. O, jak właśnie widać, są tutaj te słynne pustaki ceramiczne wykorzystywane w całym kompleksie Riese. Czym były stacje wzmacniakowe? Stacje wzmacniakowe służyły do wzmacniania sygnału telefonicznego telefonii dalekosiężnej. Dzięki temu można było uzyskać wyższą jakość połączeń oraz wzmocnienie całego sygnału. Badaczy zastanawia fakt, po co budować w totalnym odludziu stację wzmacniakową, skoro znajdowała się zaledwie 30 km stąd w Świdnicy, w miejscu, w którym pokazywałem właśnie ową stację wzmacniakową Schweindnitz 1. Jak wiadomo, kompleks Riese powstawał w Rzeczce, w Głuszycy, w Sokolcu i w wielu innych miejscach. Natomiast Rzeczka zawsze była takim miejscem nietypowym i kontrowersyjnym, ponieważ cała, że tak powiem, infrastruktura i te wszystkie chodniki znajdowały się blisko głównej drogi. No i można powiedzieć, że prawdopodobnie w Rzeczce miało się właśnie pod ziemią znajdować cała stacja wzmacniakowa. Ta prawdopodobnie była tylko na potrzeby budowy kompleksu Riese, natomiast docelowo miała się znajdować właśnie w kompleksie Rzeczka pod ziemią. Wszystkie kwatery, które znajdowały się właśnie pod ziemią, musiały mieć dobrą łączność ze sobą oraz z pozostałymi kwaterami zbudowanymi na terenie III Rzeszy.
I w zapiskach, jakie możemy znaleźć odnośnie kompleksu Riese, jest też mowa o kompleksie o kryptonimie Riediger, czyli obiekcie, który miał być właśnie łącznicą telefoniczną, kompleksem stacji wzmacniakowych do obsługi właśnie całego kompleksu Riese. Ten teren, który teraz właśnie nagrywam, po wojnie należał do Poczty Polskiej. Obiekt, który tutaj widać, z tego co wyczytałem, to nie jest oryginalny obiekt. Natomiast są to oryginalne fundamenty. Prawdopodobnie była tutaj jakaś drewniana szopa, która nie miała wzbudzać żadnych podejrzeń, w której właśnie znajdowały się wszystkie urządzenia i aparatura amplifikatorni, która właśnie służyła do wzmacniania sygnału telefonicznego. Jest to ciekawe miejsce i jeżeli ktoś był lub zamierza być w kompleksie Rzeczka, warto sobie to zobaczyć. Jest to zaraz tutaj przy drodze wyjazdowej z kompleksu Rzeczka. Tak więc jest to obiekt o kryptonimie Schweindnitz 2, stacja wzmacniakowa telefoniczna, telefonii dalekosiężnej. Ciekawym jest to, że znajdowano tutaj przewody, które były o wiele grubsze i pozwalały na wykonywanie dużo więcej połączeń niż miało to miejsce na przykład w takich dużych miastach jak Wrocław. Teraz dokładnie nie podam dokładnych liczb, ale było to coś w rodzaju, że tutaj stąd można było jakby połączyć się z tysiącem numerów, natomiast węzły telefoniczne, które były we Wrocławiu, mogły połączyć się tylko z 200 numerami. Tak więc jest to ciekawostka, której nie możemy przeoczyć.